Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w czterech odcinkach. Aż trzy z nich to będą bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz natomiast pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. W pierwszym etapie przedstaw mianowniki tych ułamków w postaci czynnikowej. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. X odjąć cztery do kwadratu, a tutaj po prostu zostaje x. I teraz wybieram spośród tych trzech ułamków do założenia ułamek postaci x razy x odjąć cztery. Dlaczego akurat ten ułamek wybrałem? Zobacz. Ten warunek dotyczy pierwszego mianownika ułamka i ostatniego mianownika ułamka. Natomiast ten warunek x odjąć cztery różny od zera będzie dotyczyć środkowego mianownika i pierwszego mianownika ułamka. Więc założenie to będą liczby rzeczywiste bez zera i czwórki. Następnie musimy znaleźć wspólny mianownik tych ułamków. Zapiszę tutaj na początek wyrażenie x razy x odjąć cztery. Zwróć uwagę, że w tym wyrażeniu brakuje potęgi, która występuje w tym wyrażeniu, czyli muszę sobie dopisać, uzupełnić potęgą. W obu wyrażeniach brakuje jeszcze dwójki, która występuje tutaj, więc w tym miejscu muszę sobie dopisać dwójkę. I to jest wspólny mianownik dla tych ułamków. dwa x razy x odjąć cztery do kwadratu. Następna rzecz. Patrzę na mianownik tego ułamka i zwracam uwagę, że musiałem tutaj dopisać kwadrat i musiałem tutaj dopisać dwójkę, tak? Tutaj kwadrat, tutaj dwójkę. To oznacza, że licznik tego ułamka musimy pomnożyć przez dwa oraz przez x odjąć cztery. Może tą potęgę stąd wymażę, tylko zapiszę coś takiego. O, widzisz? Już wiadomo, e, przez to należy, należy rozszerzyć licznik, nie? Przez dwójkę i przez x odjąć cztery. Następnie widzę, że w mianowniku tego ułamka mamy x odjąć cztery do kwadratu, to oznacza, że tutaj muszę dopisać jeszcze mnożenie przez dwa x, tak żebyśmy mieli takie same mianowniki, czyli ten licznik muszę pomnożyć przez dwa x.
No jeszcze trzeci ułamek. Tutaj dwa x w mianowniku muszę rozszerzyć mnożąc przez x odjąć cztery do kwadratu. To oznacza, że tutaj też muszę zapisać x odjąć cztery do kwadratu. Teraz tutaj na dole, pod spodem, spróbujmy to wszystko uporządkować. W pierwszym liczniku mamy takie mnożenie dwa razy x odjąć dwa razy x odjąć cztery. W drugim ułamku, w liczniku tego ułamka mamy takie mnożenie dwa x razy x kwadrat odjąć jeden. Natomiast tutaj mamy minus x odjąć cztery do kwadratu. Następnie powymnażajmy nawiasy i będziemy za chwilkę redukowali wyrazy podobne. To tak, dwójkę przepisuję, wymnażam dwa nawiasy i otrzymuję x kwadrat odjąć dwa x, odjąć cztery x, dodać osiem. Tutaj natomiast, jak wymnożę, otrzymam dwa x do trzeciej odjąć dwa x. Ten znak minus przepisuję, a tutaj rozwiązuję nawias ze wzoru skróconego mnożenia i zapisuję taką postać x kwadrat odjąć osiem x dodać szesnaście. No dobra. Wymnażam ten nawias przez dwójkę, więc otrzymuję dwa x kwadrat minus dwa x odjąć cztery x to jest minus sześć x razy dwa to minus dwanaście x. Boże, ile ja się tutaj nagadam. dwa razy osiem to szesnaście. Następnie mamy plus dwa x do potęgi trzeciej. I to już mnie zaczyna martwić. Dlaczego? Czegoś mi tutaj w tym momencie brakuje. <laughs> Ale dobra, nie przejmujmy się. Może coś za chwilkę będziemy mogli skrócić. Rozwiązujemy dalej. dwa x do potęgi trzeciej, później mamy odjąć dwa x. Następnie opuszczam ten nawias ze znakiem minus, otrzymując minus x kwadrat, dodać osiem x, odjąć szesnaście. Mianownik przepiszę bez zmian. Redukuję wyrazy podobne. Mamy dwa x do potęgi trzeciej, dodać x kwadrat. Następnie minus dwanaście x i minus dwa x to jest minus czternaście x. Dodać osiem x, minus czternaście dodać osiem. Ja dziękuję, ja już mi się głowa tutaj lasuje. Minus czternaście dodać osiem to jest minus sześć x.
I szesnaście redukuje się do zera. Mianownik przepisuję bez zmian. Następnie zauważam, że w liczniku mogę wyłączyć wspólny nawias, wspólny czynnik. Mianownik przepiszę bez zmian. I teraz skracam tutaj i tutaj. No i zostaje dwa x kwadrat, dodać x, odjąć sześć, dwa razy x odjąć cztery do kwadratu. I gotowe.